Cześć, mamy kolejny poranek i jak widzicie dookoła Kioto opustoszało. Jest godzina siódma trzydzieści, więc mam trochę opóźnienie, ponieważ jadę do Fushimi Inari. I chciałam tam być, zanim dotrą tam wszyscy inni, ponieważ jest to miejsce bardzo instagramowe, więc wszyscy jadą tam robić sobie foteczki z wieloma bramami torii. Ale to już zobaczycie na miejscu. Przygotowania na wieczór trwają tutaj najlepsze, jak można zauważyć. Świątynia ta jest jedną z najważniejszych shintoistycznych świątyń w całej Japonii. Poświęcona jest ona bóstwu Inari, jednak nie świątynia jest tutaj największą atrakcją, a ścieżka prowadząca wzdłuż bram Torii na szczyt góry Inari. Przyjście tutaj z rana było zdecydowanie dobrym pomysłem. Wow, droga tędy naprawdę robi wrażenie. Niestety jest trochę zachmurzenie, więc widok jest nadal ładny, ale mógłby być trochę lepszy. Potwierdzam to, co mówią wszyscy w internetach. Im dalej, tym mniej ludzi. Na drodze na szczyt góry jest naprawdę bardzo spokojnie. Czuć zapach lasu, jest informacja, żeby uważać na małpy i dziki. I generalnie im dalej, tym turystów mniej. I wracam już na górze. Okej, dotarłam. I spodziewałam się tutaj jakiegoś widoczku. Widoczki były po drodze, a tutaj, jak widać, nie ma. Ale czad. Dotarłam do słynnego bambusowego lasu. Nie za bardzo jest co o nim opowiedzieć, bo po prostu to bambusowy las, który jest dosyć duży, więc po prostu pokażę wam, jak wygląda. I wreszcie przyszedł czas na sekcję o jedzeniu, czyli to, co wszyscy lubią najbardziej. Na pierwszy ogień idzie tempura udon, czyli taki gruby makaron ze smażonymi w tempurze warzywami i krewetkami. Tu z kolei mamy noworoczną sobę z tofu. Podobno Kioto słynie z tofu, więc warto było spróbować. Jak zwykle w porze lunchowej nie może się obejść bez postania w kolejeczce. Zdecydowałam się na ramen, który był polecany w internecie, więc no, takie są tego skutki.
Chciałabym wam polecić Maccha House. Matcha tiramisu, które tutaj próbowałam, jest zdecydowanie jednym z najlepszych deserów, jakie kiedykolwiek jadłam. Dotarłam już do mojej kapsuły i pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj są drzwi, które są rozsuwane i nie ma tam żadnego zatrzasku ani nic, po prostu każdy może je rozsunąć, ale żeby tu wejść, trzeba mieć specjalną kartę, która umożliwia wejście do całego salonu kapsuł. Tu mam telewizor. Są gniazdka, są rozpisane zasady i to w zasadzie jest wszystko. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to rozmiar tej kabiny. Spodziewałam się troszeczkę dłuższej, ponieważ ja mam metr siedemdziesiąt i myślę, że jestem tak na, na styk, także wyższe osoby mogą mieć problem. Ale poza tym to pierwsze wrażenie bardzo fajne. Myślę, że jest to super kompromis między ceną a poziomem prywatności. Cześć, mamy nowy dzień i spędziłam już pierwszą noc w kapsule i powiem wam, że bardzo mi się podoba ta opcja. Mimo że troszeczkę było słychać, jak ktoś w kapsule obok chrapał, to nie było to jednak jakieś bardzo uciążliwe. Na pewno byłoby znacznie, znacznie gorzej, jeżeli ta osoba byłaby w tym samym pokoju. Myślę, że wiele osób mogłoby narzekać, że trochę za twardo, chociaż dla mnie to zupełnie nie ma znaczenia, jest wystarczająco okej. A jest to z pewnością bardzo budżetowa opcja. Te kapsuły, w których ja tutaj jestem, są takie, nazwałabym je premium, ponieważ na dole znajduje się też mini spa, ale myślę, że sama w sobie kapsuła, poza tym, że, poza tym, że hotel jest ładnie urządzony, nie różni się niczym od innych kapsuł. Myślę, że warto spróbować takiej japońskiej wersji noclegu. Więc deszcz pokrzyżował mi plany. Korzystając z tego, że Nishiki Market jest kryty, przyszłam tutaj coś zjeść i zobaczyć, jak to wygląda w dzień. Wczoraj przychodziłam tędy w nocy, ale już wszystkie stragany były pozamykane. Generalnie jest to miejsce, gdzie jest dużo straganów ze, ze wszystkim. A tam z tyłu jest sushi z wołowiną. Generalnie jest tutaj wszystko. Jest różnego rodzaju jedzenie, jak ryby, mięso, sake, słodycze, nawet pamiątki czy skarpety. I oczywiście tłum ludzi. Kupiłam takie coś zrobione z ryby na kiju, co zawiera jeszcze w mojej wersji słodkiego ziemniaka i marchewkę. Zobaczymy, jak smakuje. Dobre było, ale zbrakło mi rąk do nagrywania.
Czy ja mówiłam, że wcześniej był tu tłum? Fajne jest tutaj w Kioto to, że nie tylko ta jedna ulica, z, gdzie jest Nishiki Market, znajduje się pod dachem, ale jest tych ulic tutaj kilka. Jak pada deszcz, to przynajmniej można się w miarę poruszać w strefie bez deszczu. Skoro pada deszcz i dosyć utrudnione jest zwiedzanie w tym momencie, byłam na ceremonii herbaty. Można wykupić sobie ceremonię herbaty z kimono i bez kimono. Wersja z kimono kosztuje ponad pięć tysięcy jenów, więc jest dosyć droga. Wersja bez kimono jest o połowę tańsza. W ceremonii herbaty chodzi o rozkoszowanie się smakiem matchy i picie jej w odpowiedni sposób pod przewodnictwem osoby, która się na tym zna. I jest to bardzo ciekawe doświadczenie, jednak szczerze mówiąc powiedziałabym, że to trochę przerost formy nad treścią. Jednak mimo wszystko całkiem ciekawie wziąć w tym udział, bo jest to coś zupełnie innego. W środku nie można było nagrywać, można było zrobić jakieś zdjęcia. Za wiele tego niestety nie mam, bo chciałam po prostu wziąć w tym udział i cieszyć się chwilą. Myślę, że taka ceremonia herbaty jest zdecydowanie ciekawa dla obcokrajowców. Niestety obiektyw GoPro chyba nie jest w stanie tego oddać, ale te chmury wymieszane z górami wyglądają po prostu niesamowicie. Wybaczcie, że czasem przechodzę sobie po prostu przez niektóre miejsca i nic wam o nich nie opowiadam. Ale niekoniecznie jestem przygotowana do tego, żeby opowiedzieć wam coś więcej. Mimo wszystko miejsca są warte pokazania, więc taki jest zamysł tego kanału, żeby pokazywać Japonię, a nie tylko o niej opowiadać. W Kioto, tak samo jak w Asakusie, można spotkać bardzo dużo turystów chodzących tutaj w kimonach. Przechodzę właśnie przez ulicę Pontocho, która jest bardzo uczęszczana przez zarówno turystów, jak i lokalnych ludzi wieczorem, z uwagi na to, że można tutaj pójść na karaoke, można pójść coś zjeść, wypić. A do tego jest bardzo ładna. Po drugiej stronie znajduje się rzeka. Jak widzicie, jestem otoczona małymi drewnianymi budyneczkami, także nie dziwię się, że tyle ludzi tu przychodzi.
Nie wiem, na ile GoPro jest w stanie przy takim oświetleniu oddać, jak ładnie wygląda druga strona ulicy Pontocho znajdująca się nad rzeką, ale mam nadzieję, że coś będzie tutaj widać i uda mi się wam to pokazać. Jest po dwudziestej trzeciej i to nawet nie jest docelowe miejsce, do którego zmierzałam, ale tłum jest tak duży, że nie jestem w stanie iść do przodu, bo popychają mnie do tyłu, więc chyba dalej mi się nie uda przejść. Zobaczymy. W Japonii jest taka tradycja, że w Nowy Rok, w zasadzie w noc z Sylwestra na Nowy Rok, Japończycy przychodzą do świątyni, piją gorącą sakę i odprawiają tu pierwszą noworoczną modlitwę.
流れてください。お願いします。
こちらへの滞留はご遠慮ください。こちらへの滞留はご遠慮ください。こちらで滞留しないでください。動いてください。こちらで滞留しないでください。こちらで止まらないでください。こちらから入場できませんので移動してください。
移動してください。
移動してください。こちらから移動してください。
Jak już w końcu wiem, co tu się dzieje, to czuję się jak przegryw, bo stałam na początku tłumu, który właśnie wchodzi
こちらから入ることはできません。移動してください。
i niestety zostałam stamtąd trochę wypchnięta. Udało mi się w końcu wejść do środka. Udało się, dostałam moje amazake. Mam jeszcze jedzenie na kiju, które jest tutaj podejrzanie popularne w Japonii.
Sporo ludzi ma tutaj taki sznurek, który na końcu jest podpalony. Wcześniej widziałam ludzi chodzących z tym po mieście, teraz widzę, że chodzą tutaj, sprzedają ten sznurek też tutaj. Ale nie mam pojęcia, o co z tym chodzi. Sprawdzę w internecie i wtedy wam powiem. Doczytałam i okazuje się, że nie jest to coś, co odbywa się wszędzie, a konkretnie właśnie w świątyni Yasaka, którą odwiedzałam. Festiwal ten nazywa się Okarasai i polega to na tym, że na terenie świątyni jest ognisko, w którym podpalone są pachnące zioła i robione jest to w celu odpędzenia złych energii z poprzedniego roku i żeby mieć szczęście w kolejnym. I żeby to szczęście zabrać do domu, używa się właśnie tego bambusowego sznurka, który podpalany jest z tego specjalnego ogniska z ziołami. I żeby nie wygasł, to trzeba tym sznurkiem chodzić i machać po mieście, żeby donieść do domu to szczęście. Jeśli któraś z potraw pokazana w tym odcinku przypadła wam konkretnie do gustu i będziecie chcieli odwiedzić przy okazji wizyty w Kioto restaurację, to wszystkie miejsca podlinkuję wam na dole w opisie. Tymczasem to już wszystko, co chciałam wam pokazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się już niebawem w kolejnym. Cześć!